No siema. Tak jak mówiłem, ruszam z blogiem, wideoblogiem treningowym, gdzie będę opowiadał, omawiał to, co się dzieje u mnie, dlaczego to robię, po co to robię, jaki to ma wpływ na ogólny performance, jakie założenie jest planu treningowego, który akurat prowadzę, etc., etc. Mam nadzieję, że będziecie w stanie wyciągnąć z tego trochę przydatnych informacji. To w sumie tyle na sam początek. Nie ma co się ociągać, trzeba zacząć rozgrzewkę. Tak jak zawsze powtarzam, rozgrzewka nie musi być wcale super długa, ma być przede wszystkim efektywna, więc połączenie elementów rozruchu, takich gdzie mamy zwiększenie zakresu możliwego ruchu w danych stawach, zwłaszcza tych, które będą używane. W przypadku, no ja teraz pracuję tak, że mam plan na 3 razy w tygodniu całe ciało, gdzie wiadomo, za każdym razem będę używał obręczy barkowej, biodrowej, więc warto by było tutaj zawrzeć te elementy, porozciągać dobrze wszystko, jeśli chodzi o klatkę piersiową, najszersze tricepsy, troszeczkę aktywować zębaty, popracować nad tym, żeby brzuch troszeczkę się, że tak powiem, włączył mocniej do pracy, jeśli było to zaspałe, jeśli siedziało się trochę więcej na tyłku ostatnio lub pracuje się na siedząco. No i później rozruch dla bioder, czyli zarówno przywodziciele, dwugłowe, biodrowe, czworogłowe. Wszystko to, żeby w następnych ćwiczeniach, które mam w planie, czyli przysiadach, nie mieć problemu z pełną głębokością i żeby nic nie bolało następnego dnia, bo już wiadomo, latka lecą i niestety kondycha też. No, pierwsze zadanie za mną, praca przede wszystkim dynamiczna. W tym wypadku bawię się z wycisko podrzutem, na razie z ketlami, później trochę jeszcze popracuję ze sztangą. Z racji na to, że przez jakiś czas miałem problem z prawym barkiem, łopatką, w końcu udało się znaleźć głównego winowajcę i jest to zębaty, który niekoniecznie tutaj dobrze funkcjonuje, dlatego aby go usprawnić, wycisko podrzut, dosyć duże obciążenie z pauzą w górze, czyli w momencie, kiedy jest on najbardziej zaangażowany do pracy, czyli w momencie zablokowania, stabilizowania wyprostowanej ręki, kiedy łopatkę trzeba przykleić, pauza, przytrzymanie, spokojne opuszczenie i dopiero kolejne powtórzenie. Rampa do 3 ciężkich powtórzeń, tylko tak jak mówiłem, nie jest to stricte siłowa robota, czyli nie wyciskam z użyciem tylko i wyłącznie ramion, ale pracuję z pomocą nóg. Jak na razie przynosi to bardzo dobre rezultaty. Mam nadzieję, że będzie tak dalej. Teraz przechodzę do głównego siłowego zadania na dzisiaj, czyli do przysiadów ze sztangą. Wersja, nazwijmy to klasyczna, z sztangą z tyłu.
Męczę, męczę te przysiady, one męczą mnie, ale jakoś to kurde cały czas nie idzie. Już próbowałem naprawdę wielu rzeczy, to znaczy są opcje, przy których mi to wychodzi znacznie lepiej, jak na przykład przysiad z przodu, czy przysiad z Zerchera, nawet na jednej nodze. W momencie, kiedy mam tylko sztangę z tyłu, no to niestety biomechanika bierze górę i w miarę długie nogi w stosunku do korpusu, niestety, ale wymuszają mocne pochylenie do przodu. No i jak to się zazwyczaj kończy, że robi się bardziej good morning niż przysiad, czuję to mocniej w grzbiecie niż w nogach, nie że mam jakieś problemy tam z kręgosłupem, bo wręcz przeciwnie, tylko po prostu jest to no, bez sensu, tak? Czuję, że to nie jest to, co ma być. Widzę, że jest dużo lepiej po tym, jak robiłem na safety squat bar. Przysiady, które wymuszają pochylenie do przodu mocniejsze, czyli musiałem bardziej aktywnie odpychać sztangę plecami podczas wstawania, w połączeniu z martwymi na sztandze trapezowej, ale z maksymalnie niskim uchwytem i z maksymalnie spionizowaną sylwetką, tak żeby zaangażować nogi do odpychania podłoża. Dzięki temu rzeczywiście to wyjście z bioder jest lepsze i tutaj warto sobie pokombinować, tak żeby znaleźć te elementy, które będą wspomagać waszą mechanikę ruchu, a nie przeciwdziałać, bo ktoś tak powiedział, tak? Jeśli nie startujecie w trójboju, czy nie podnosicie ciężarów, no to nie jest powiedziane, że musicie budować pojemność i możliwości do ćwiczenia X, robiąc ćwiczenie X. Możecie użyć ćwiczenia Y, Z i A do tego, żeby tamto wspomóc, wzmocnić odpowiednie grupy mięśniowe i tak dalej, i tak dalej. Założenie jest proste. Chodzi o to, żeby dojść do jednej ciężkiej serii. To jest pierwszy tydzień. W następnych będzie to troszkę inaczej wyglądało. Jedna ciężka seria, 5 powtórzeń. Następnie liczymy 80% z tego i robimy serię do momentu, aż nie zwolnimy drastycznie lub nie będzie mocnego spadku, jeśli chodzi o jakość wykonania ruchu. To daje nam przede wszystkim możliwość, no wiadomo, na początku pobudzenia tych włókien szybko kurczliwych i zmaksymalizowania potencjału, jeśli chodzi o zaangażowanie układu nerwowego. W drugiej kolejności mamy no tak naprawdę wypalenie tej rezerwy energetycznej, dzięki której wiemy, że te mięśnie, które miały pracować, rzeczywiście mocno zapracowały. No i wzmacniamy całość do tego, żeby ten wzorzec ruchowy był jeszcze lepszy, jeszcze mocniejszy. Po prostu budujemy siłę, ponieważ tu nie chodzi tylko i wyłącznie o super wielkie ciężary na jedno powtórzenie. To nie jest trójbój w tym wypadku, tylko na to, żeby móc jednak tych ruchów zrobić kilka. A zresztą wielu, wielu, wielu trójboistów i to naprawdę światowej klasy <laughs> zastrzega sobie to, że właśnie tego typu praca pozwoliła im wznieść się na najwyższy poziom, jeśli chodzi o siłę, ponieważ nie ma tam nadmiernego przeciążania stawów, tylko jest to ciągłe wzmacnianie mięśni.
No jak to wiadomo, internety rządzą się swoimi prawami, więc bez golizny nie ma żadnego, że tak powiem, żadnej sławy, <laughs> żadnych plusów. A tak na serio to po prostu mocno się zmęczyłem. Generalnie tego typu praca daje, ja to określam, atletyczną sylwetkę. Tak? Nie jest to kulturystyka, nie jest to crossfit, nie jest to w żaden sposób praca stricte nad przygotowaniem do konkretnej dyscypliny sportowej. Jest to ogólnorozwojowe przygotowanie motoryczne, które pozwoli Wam przede wszystkim cieszyć się dobrym zdrowiem, co jest moim zdaniem najważniejsze. Ci, którzy nie mieli poważnej kontuzji, nigdy tego nie zrozumieją. No i również dzięki temu macie możliwość poznać siebie, ponieważ będziecie pracować przekrojowo w myśl tego, żeby używać trzech głównych zasad, metod wyłożył profesor Zaciorski.
Które, że tak powiem, właściwie.
O tym opowiem szerzej następnym razem. Teraz jeszcze tylko praca dodatkowa, czyli skupienie się nad elementami związanymi z łańcuchem posturalnym, czyli wszystkie mięśnie, które mamy tak naprawdę z tyłu. Nie jest to nic innego jak przeciwdziałanie temu, co robiliśmy wcześniej, czyli skoro podnosiłem rękę do góry, to dobrze by było, żeby popracować ręką do tyłu za siebie, ponieważ nie będę działał w tym samym zakresie ruchu, wzmacniając dalej najszerszy, który jest wewnętrznym rotatorem, tylko skupię się na czworobocznych, które spełniają funkcję retrakcji i depresji łopatki, czyli ściągają je do środka i trzymają je razem. Druga kwestia to zginanie nóg na piłce. Wersja 2 do 1, czyli utrudnienie sobie pracy w warunkach ekscentrycznych. No i na sam koniec wiosłowanie Guntora, czyli właśnie przyciąganie hantli na ławce, czy to 45 stopni, czy GHD, czyli jednoczesne wzmacnianie dwugłowych, pośladków, prostowników grzbietu, lędźwiowej i piersiowej części oraz wcześniej wspomnianych czworobocznych, jak i tyłu barku. Tak jak mówiłem, skupiam się teraz na pracy nad całym ciałem jednocześnie, daje to duży wydatek energetyczny i zarazem też fajnie, naprawdę fajnie działa, jeśli chodzi o ogólne poczucie, ponieważ nie jest człowiek zmasakrowany w jednym miejscu, a luźny w drugim, tylko jesteśmy ogólnie leciutko styrani wszędzie. Umożliwia to większą częstotliwość i tym samym też skuteczność, jeśli chodzi o systematykę pracy. A to jest, moi drodzy, najważniejsze. To tyle na pierwszy odcinek. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia, do zobaczenia. Hej.